Ogrodnik, współwłaściciel rodzinnej firmy Multibranch, która działa od dwudziestu lat. Opowie, jak wygląda zakładanie i pielęgnacja, pielęgnacja ogrodów. Tomasz to człowiek, który kocha swoją pracę, bo w ogrodach zostawia cząstkę siebie i serce. A tytuł gonitwy: Radość urządzania ogrodów. Zapraszamy, oklaski.
Dzięki, dzięki. Witam wszystkich serdecznie. Już jak było powiedziane, Tomasz Piątkowski, dwadzieścia lat prowadzę firmę. W dziewięćdziesiątym czwartym roku tak zaczęła się moja e, życiowa pasja do ogrodów. E, poszedłem do liceum. Później się okazało, że w tym liceum jednak nie za bardzo mnie pani od matematyki lubiła, więc stwierdziła, że e, chyba nie tędy droga i muszę tą szkołę zmienić. No i stwierdziłem, że dobra, no. Pójdę, pójdę do domu, powiem rodzicom, że nie poszło przez ten rok i wybiorę jakąś inną szkołę, więc wsiadłem do pociągu, chwyciłem dokumenty i powiedziałem sobie, że pierwsza szkoła, którą zobaczę po drodze, w tej zostawiam dokumenty, wychodzę i nic mnie nie interesuje. Chcę mieć wakacje. No i faktycznie filmowa w Bydgoszczy przejechałem, było technikum budowlane i urządzania, projektowania ogrodów, dokładnie ogrodnictwo terenów zieleni. No i wszedłem, zostawiłem, do budowlanki mnie nie ciągnęło, więc ziemię trochę znałem. Zostawiłem tam dokumenty. No i tak naprawdę w tym momencie, w tym momencie zacząłem się uczyć, w cudzysłowie, bo jednak nie zawsze mnie do tego ciągnęło, raczej wolałem przycinać, coś formować, obserwować, jak to inni robią. No i zaczęły się praktyki w pewnym momencie. Trafiłem, trafiłem pod ramiona pana Grzegorza Majdy, który no, robił cuda, po prostu cuda z tych wszystkich roślin, jak on je formował. Wtedy się zakochałem w tym. To było coś, coś, coś pięknego, to było to, jak mu nożyce chodziły w ręku. Dla mnie to było coś, coś naprawdę rzadkiego. Więc stwierdziłem, że też muszę się tego nauczyć i uszkadzając, że tak powiem, sto trzydzieści osiem drzew, drzewek, do dnia dzisiejszego będę pamiętał tą liczbę, uczyłem się i przygotowywałem się do formowania i cięcia roślin. Jest to rzecz, którą najbardziej lubię robić, to znaczy się wtedy tam siebie jakoś oddaję, dlatego jak sobie pomyślałem, że jestem w pewnym sensie połączony jako ogrodnik z drewnem.
E, jako artysta, bo jednak coś tworzę. Nie pamiętam, jak się ten, no właśnie, Ula, jak się nazywał ten sprzęt do grania? Ha, han.
Han? Porozmawiamy nagrać?
Tak, dokładnie.
Tak, Han.
Więc w jakiś sposób, w jakiś sposób z artystą też można mnie powiązać. Jeżeli chodzi o filozofię, to mam jej najwięcej, jak idę do klienta i z nim rozmawiam. To wtedy wiadomo, że ona się przydaje. Ula doświadczyła, Piotr doświadczył. No i stwierdziłem, że jednak to cięcie... Kurczę, ręka mi drży cholerny. A nic nie piłem, naprawdę. A właśnie chciałem powiedzieć, że ostatnim razem przede mną był, miał znaczy występ, ja miałem po nim występować, był, był barman. Na pewno w tym wypadku byłoby mi łatwiej, <laughs> a nie, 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 nie teraz, tak? Jeszcze mówię tak, każdy sączy powoli, to ja muszę się naprawdę bardzo skupić, żeby dobrze wypaść. Chodzi o kwestię taką, że co było w tym formowaniu tych roślin? Co, co mnie ujęło? Właśnie ta część, ta część, gdzie faktycznie mogłem za, zacząć zostawiać część siebie. Czyli przychodziłem, klienci dzwonili do mnie, oczywiście nie tak od razu, bo zazwyczaj byłem wysyłany tam do przygotowania rośliny przez pana Grzegorza. On jechał, ja początkowo zaczynałem ją formować, tak naprawdę on dopiero jak przyjeżdżał, to widziałem, jak to w takim błyskawicznym tempie przekształca się w jakąś spiralę, nie wiem, jeżeli chodzi o króliki zające, to jest mit. Żeby, żeby było wiadomo, że takich rzeczy nie za bardzo tniemy. One są fajnie formowane z części roślin, ale, ale mało ludzi to potrafi i, i raczej się tego nie robi. No i obserwując pana Grzegorza, uczyłem się tego wszystkiego i faktycznie zacząłem, zacząłem rozumieć to, że kiedyś w przyszłości, jak malarz namaluje obraz, to wszyscy go pamiętają, tak? A mnie zawsze chodziło po głowie, żeby chociaż ta część późniejsza po mnie mnie pamiętała, czyli żeby coś, jakaś, jakaś część mnie została. E, Dlatego akurat do tego najbardziej się przyłożyłem, e, może tam delikatnie miałem okazję ostatnio prześwietlić pewną roślinę. Było to, nie ukrywajmy, u, u Uli akurat na, na ogrodzie i u Piotra. Dobrze, no właśnie, zaskoczył mnie ten ogród, to znaczy się, E, to ja to nazywam ogrodem, ale to był domek, działka z roślinami, bo ogród dopiero później powstaje, tak? Każdy ma taką e, manię myślenia o tym, że e, jest domek, działka, już jest, jest ogród, ale tak naprawdę ten ogród trzeba stworzyć. No i faktycznie przyjechałem na tą działkę, pierwszym razem było szarawo e, i no nie było wszystkiego dobrze widać, tak jak, jak to wygląda, czyli trzeba coś tam podciąć, trzeba coś tam posprzątać. Jeszcze wcześniej dostałem zdjęcia tylko. No i faktycznie któregoś pięknego razu wpadłem na tą działkę i zacząłem tam działać ze swoim pracownikiem. No i tam namiastkę siebie zostawiłem, szczególnie przy jednym, przy, przy jednej roślinie. No właśnie ją podcinałem, formowałem delikatnie, może inaczej, ja ją właśnie w tej chwili wyprowadzałem, bo to jest ważna rzecz, że na początku wszyscy myślimy, że przychodzimy do rośliny, od razu ją wycinamy i nie ma, nie ma żadnego problemu. Nie, takie cięcie potrafi trwać nawet do pięciu lat. Żeby uzyskać coś z jakiejś rośliny, trzeba naprawdę ją najpierw przygotować do tego, żeby ona zaczęła za te pięć lat wyglądać tak, jakbyśmy chcieli, żeby wyglądał bonsai. Tak? Ale ja mówię tutaj o dorosłych, dużych roślinach, bo zdarzają się właśnie takie rośliny e, typu sosny, e, które ludzie też chcą, żeby im formować, tak? No, oczywiście przychodzi odpowiedni czas, najpierw przyjeżdżamy, każdemu się będzie, każdy będzie wiedział, e, technolog na pewno. Sosna ma takie, ja, ja się śmieję, zawsze mówię, żeby ludzie zrozumieli, takie pałeczki, tak? I zawsze do końca maja, jak je tam będziemy obłamywać, to w jakiś tam delikatny sposób zaczniemy formować tą roślinę. E, I tak naprawdę nie używamy ani nożyc, ani, ani, ani sekatora, niczego na samym początku, tylko formujemy właśnie odłamując te, te pałeczki. Ta roślina pięknie się zaczyna rozrastać, ślicznie zaczyna, zaczyna wyglądać. E, no, u Uli nie miałem akurat sosnę, miałem jałowiec sabiński, który nie wyglądał jak jałowiec sabiński. E, to znaczy się, czułem się jak tam, jak, jak w tropikach, tak? Chodziłem, było cudnie. E, I jeszcze wdepłem w bagno, które też było. E, no, nie wiem, w każdym bądź razie wciągnęło mnie. Czy to była sadzawka, czy cokolwiek. Później odkopałem kawałek plastiku, stwierdziłem, że może lepiej to zasypię i omijałem to miejsce. Już nie powiem, jak do samochodu musiałem wsiąść i prowadzić w tych butach, ale nauczka na następny raz zabieram już na, na przebranie.
E, ale w każdym bądź razie obok był y, drugi ogród, to znaczy się też początki, zaczątki tego ogrodu. E, To była Mogę, siostra, siostra Piotra. I również ktoś mi kiedyś powiedział, że jeżeli będziemy formować rośliny, możemy formować je naprawdę, nieważne jakie to jest, czy to jest drzewo, czy to jest mała roślinka, czy to jest duża roślina, czy to są faktycznie te drzewka cięte na bonsai, nie ma, nie ma znaczenia. I tam stwierdziłem, że zacznę wyprowadzać powoli, czego klientka jeszcze nie jest w ogóle świadoma, ale kiedyś się dowie, drzewo owocowe. Drzewo owocowe, które ma stworzyć w jakiś tam sposób, e, uważam, że to będzie pięknie wyglądało, ma stworzyć coś takiego pięknego jak tylko takie płacie delikatne e, liści, takich, e, wyleciało mi słowo, jak to się nazywa, kurczę, ogrodnik, no. E, nie, nie, słucham? Korony, kolendrę. Przypomniałem sobie Czechy i tak. Korony, tak? I tam właśnie takie pojedyncze będą korony, które mają owocować. Reszta faktycznie jest obgolona, część została wyrzucona, polecam miejsce, leżą jakieś wiśnie, grusze. Tam na tych działkach jest tego pełno, można rzeźbić. E, tak. E, I co mi się jeszcze pięknego spodobało, że kiedy przyjechałem na działkę Urszuli i Piotra, e, znaczy się z jednej strony na początku poczułem się zasmucony, bo zobaczyłem piękne rośliny jak różaneczniki, rodzina rododendronów, coś pięknego, cudnie wyglądające, ale wtedy, kiedy ja wszedłem dopiero na ogród, przebiłem się przez ten gąszcz, to ja zauważyłem, że one są. To znaczy się, one są duże, gdzieś tam z boku widać, że są, ale były mocno zasłonięte, więc stwierdziłem, że je też odkryjemy. Troszeczkę nie, nie lubię się pozbywać drzew, chociaż czasami wiem, że muszę, ze względu na to, żeby stworzyć coś nowego, muszę wyburzyć coś starego, tak? I zacząłem odsłaniać ten różanecznik, który naprawdę, powiem wam szczerze, nie widziałem nigdy takiego okazu. dwa trzydzieści ma wielkości, jest pięknie, dosyć mocno rozrośnięty. Co prawda nie miałem okazji zobaczyć, jak kwitnie, chociaż widziałem, że są pąki, które notabene różanecznik zabija yy, wcześniej rok, tak? Można powiedzieć, że przekwitnie, a troszeczkę jak mu od, o, odłamiemy dzwoneczki, znaczy za, za chwileczkę zaczynają się pojawiać już nowe pąki, może nie tak szybko, ale w miarę pojawiają się pąki, z których później na następny rok kwitną piękne, cudowne kwiaty.
No i udało się, udało się odzyskać ten, ten różanecznik, a jeszcze przy okazji znalazłem drugi, którego niestety musiałem troszeczkę odgolić i, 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 i mam nadzieję, że teraz ładnie, ładnie rośnie. W niedzielę się dowiem, bo Piotr jedzie na działkę. Obiecał mi, że skosi trawnik <laughs> i że będzie działka ładna. No cóż, co ja mogę jeszcze powiedzieć? Że to jest właśnie ta sytuacja, kiedy znowu zostawiłem część, część siebie, tak? Mam dwuipółrocznego syna, kochanego i tak naprawdę dla niego, nie wiem, to jakieś takie ojcostwo, może dlatego, że się stary robię, gdzieś coś takiego wpłynęło, że jednak jest między nim a mną duża różnica wieku, więc stwierdziłem, że jeszcze bardziej zacznę siebie oddawać w to, w to, co robię. Nie jest mi to zazwyczaj dane, bo nie chcę tutaj nawiązywać do tego, jak moja, czym firma moja się zajmuje konkretnie, ale pokrótce tylko powiem, wchodzimy do domu, wykańczamy dom, wychodzimy na zewnątrz, robimy kostki, robimy projekt, no i wtedy to jest to, co kocham, to, co lubię, zaczynamy zakładać ogród. Ale okej, teraz powiedzmy o tym, o całych ogrodach. O całych ogrodach. Wchodzimy na teren. Często, gęsto miałem taką sytuację, chciałem zatrudnić architekta. Oczywiście przychodzi do mnie, on wszystko jest wiedzący, ale ziemi nie dotknął. Tak? Będę tutaj szczery. Naprawdę, będę szczery. Nie dotknął ziemi, on przychodzi, rzucam mu kartkę przed niego i mówię mi, mu, żeby, że ja jestem klientem, zleceniodawcą, on ma mi wykonać projekt. No to siada, no i kartka wszystko przyjmie. Nie powiem, no pięknie to wyglądało to, co on zrobił i to od ręki. Naprawdę było cudowne. Ale zapytałem się go, czy zadał mi jakieś podstawowe pytania. Tu się pojawia, pojawia ta filozofia. Ja idę, badam ziemię, rozmawiam z klientem, patrzę, dotykam tego wszystkiego i zastanawiam się, co może na, tym, na tej ziemi rosnąć. Patrzę, z, której, z którego kierunku yy, jest większy wiatr. Bo to są rzeczy najważniejsze, których yy, architekt mi nie zadał. Takich pytań, czyli a nie wybadał sam, a powinien. I w tym momencie wchodzimy, mamy gołą, gołą taką, goły taki teren. Eee, I zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy tą ziemię najpierw plucic. Eee, chodzi o kwestię taką, że zaczynamy badać tą ziemię. Pierwsza rzecz, to jest najważniejsza. Badamy ją. Patrzymy, czy klient zrobił jakieś wcześniej opryski, czy, czy, czy nie wiem, używał jakichś niebiodegradowalnych środków. Udało mi się.
I zastanawiamy się, jaka gleba jest dobra do, do posadzenia tych danych roślin. Nie, przepraszam, czy ta gleba jest dobra i jakie rośliny możemy na niej posadzić. No i w tym momencie przygotowujemy projekt. Ja siadam z klientem, biorę kartkę i dokładnie je szkicuję. Ze względu uważam na to, że ok, architekt jest osobą ważną, ale twierdzę, że klient te pieniądze, które ma oddać architektowi, niech później wrzuci w ogród, jakąś cudowną, jakąś piękną roślinę, bo przecież on i tak tego, to jest moje zdanie oczywiście, on tak tego projektu nie, dokładnie do końca nie zrozumie. A zazwyczaj popatrzy, otworzy, popatrzy, nie patrzy na legendę, na nic, tylko zerka na to, co ma przed sobą, patrzy na wizualizacje, które też są bzdurą, bo później od ogrodnika, który wchodzi na teren, mówi, że chce, e, że po zakończeniu ogrodu mówi, ale to nie wygląda tak jak na tych kartkach, tak? Na tej wizualizacji. No to sorry, no. Dlatego mówię, że siadam, rysuję mu szkic, pokazuję, jak to ma wyglądać, no i przechodzimy do działania. Czyli staramy się pozbyć tych chwastów, które są tam i naprawdę na bok odsuwamy Roundupy, starane, takie środki, ze względu na to, że naprawdę są one straszne i niezbyt później przyjazne dla, dla roślin, które rosną. Kupę czasu się rozkładają. Uważam, że nie ma sensu ich tego stosować. W małych ogródkach oczywiście bierzemy widełki, jedziemy i wszystko wykopujemy. W dużym, no to niestety robimy w ten sposób, że pierwszą warstwę, pierwszą warstwę e, przepychamy, ściągamy tą pierwszą warstwę jak najgłębiej. To może, może nie, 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 nie pozbywajmy klienta ziemi dużej ilości, ale, ale ściągamy, żeby ściągnąć te korzenie, to wszystko, co jest B i wyrzucamy. Ja w tym momencie, jeżeli ogród jest duży, to z tej ziemi staram się uformować jakieś fajne ogrody skalne, żeby, to, żeby tą ziemię też wykorzystać. No i dużo ludzi się na mnie zawsze patrzy i się zastanawia, dlaczego ja nie przywożę jakoś wielką, wielkiej ilości dużej czarnej ziemi albo nie dodaję, nie dodaję ziemi do sadzonych roślin, czyli dobre. No i taka jest prawda, że klienci często właśnie mnie o to pytają, dlaczego ja nie sypię tam jakiejś dobrej ziemi, tak? No bo przecież każdy jest przyzwyczajony, że kopiemy tą, tą, ten dołek, wsypujemy dobrą, dobrą ziemię i sadzimy roślinę i obsypujemy dobrą ziemię.
Ech, no to odpowiedź jest prosta, że żeby ta roślina ładnie rosła, co roku, co roku byśmy musieli to powtarzać. Czyli odkopujemy i wrzucamy tej dobrej ziemi. Już nie mówię o nawozach, o całym przygotowaniu. Nie, ta gleba jak teściowa nad plażą ma się przyzwyczajać do tej ziemi, tak? Ona ma być, ona ma być, ona ma być ten, ona ma być, ona ma być, ona ma być, ona ma być, yy, miałem niedobrą teściową kiedyś, ale yy, chodzi o to, że ona ma być, ta roślina, yy, ta roślina ma się przyzwyczaić faktycznie do tej gleby, w której będzie rosła przez dłuższy okres czasu. Wtedy ją sobie podlewamy, yy, ograniczamy jej powoli nawozy, bo stwierdzam, że te nawozy nie są, nie są naprawdę niezbędne. Oczywiście, e, kiedy przycinamy roślinę, no to staramy się je wzmocnić. No i tak powolutku, powolutku, e, powolutku powstaje, zaczyna powstawać ogród, z którego ja mam radość, bo tak jak powiedziałem na samym początku, że to, kiedy, kiedy go zakładam, kiedy go tworzę, to w pewnym sensie, w pewnym sensie pozostaje cząstka mnie. E, czegoś, e, czego się nie, nie, nie zapomni. I kiedyś, jak ja, ja sobie tak myślę, na sam koniec chcę powiedzieć, przed czasem, bo za chwilę kopyta usłyszę, e, albo dzwonek, o przepraszam. E, chciałbym powiedzieć, że faktycznie e, mam katalog, który sobie zbieram i to będzie miłe, naprawdę miłe wspomnienie, że kiedyś człowiek, kiedyś człowiek, kiedyś człowiek będzie mógł na spokojnie, na spokojnie podziwiać swoje stworzone jakieś arcydzieło.